Baby, what hurts the most is when you become so cold. You're starting to hurt my heart. You left me here.
Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Siekiera. Dzisiaj ze mną jest
PanLenox. Siemaneczko.
idiota. Zagramy sobie na Skywarsach.
Na serwerze mc.craftgames.pl.
Może będzie u mnie w opisie.
Może.
Może. No, będzie.
No.
Dobra, zaczynamy.
Dobra.
Zaczynamy.
Masz jakieś fajne itemy?
Tak. Moją fapkę.
Jakie? Wow.
Wam zapomniałem pokazać mojego nowego skina. Sam go zrobiłem. Fajny. Podoba mi się.
Nie.
Mi się bardzo podoba.
Nie masz fajnego. <laughs> Nie no, fajne.
<laughs> Nie masz fajnego.
Masz fajnego.
Dzięki.
<laughs> Dobra, idę po skrzynkę.
A, chciałem sobie coś wykopać, ale nie mogę. Dobra, mam jajeczko. Mam diamentową siekierę.
Wow. Dobra, gościa jednego zabiłem.
Nie wierzę ci. A no, zabiłeś. Tak ci nie wierzę.
Mhm.
Ej, jakiś typek chce do mnie tutaj iść. Weź go, weź go ode mnie, weź go ode mnie.
Ale gdzie ty jesteś?
Nie wiem, mam wędkę.
Czekaj, czekaj, ja cię szukam. Czekaj.
Szukajcie Spidermana.
Szukajcie, tak, szukajcie Spidermana.
No ty jesteś Spidermanem.
No tak, mówię, że niech szukają Spidermana.
Nie no, boję się tam iść, bo mnie zabije.
Dobra, idę do SKKF-a number 2.
SKKF to jest z nami gra.
Co?
SKKF z nami gra. Number 2.
<laughs> Tak.
Nie, to już mi nie będzie potrzebne, ale sobie wezmę złote jajeczko.
Co ci nie będzie potrzebne?
Muszę...
Łako, łako.
A ty na pewno jesteś na tym samym serwerze?
Tak!
Nie wiem, nie wierzę ci. Aż muszę sobie zobaczyć.
Dedłem.
Dobra, ale u mnie gra wciąż dalej.
Tak, wiem.
Kurwa no.
Niech ginie siekiera.
Nigdy w życiu.
Siekiera, zdechnij.
Nigdy w życiu.
Zginiesz.
Dobra.
Zginiesz marnie.
Tam jest jakiś czopek. A nie tam, to ja muszę iść tędy do tego czopka. No, u mnie na razie gra ciągnie się.
Ciągnie ci się?
Aj. Prawie trafiłem.
Co?
Prawie trafiłem.
Wyrzuciło mnie z serwera.
No, nie mogę trafić. No, oni są <laughs> na...
<laughs>
Ale oni są na górze.
Już nie wiem, jak ty będziesz w przyszłości sobie radził. Jak teraz nie możesz trafić. <laughs> Dobra, weź, bo to już dziwnie wygląda, to dziwnie słychać. Dobra, dawaj. Szybko, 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 szybko.
No, tutaj jest falus.
Nie, nie stać cię. Aha.
No i co kurwa?
Dedłeś?
Nie. On ma miecz, ja mam siekierę. Fuck. Jest! Bitch!
Wygrałeś?
Tak.
Nice!
Nice!
Za wygraną siekierę dajcie łapkę w górę.
Serwer został wyłączony przez administratora. Fuck yeah.
<laughs>
Wygrałem, <laughs> ale serwer został zawieszony. Fuck yeah. Dobra, to co, lecimy dalej, co nie?
A ja jestem.
Dobra, no to co, no, na którą arenkę, na którą arenkę 34? No, jestem na 34, jesteś na 34, jest pan Lenox na 34 arence.
Jestem.
Boże, co tu będzie się działo? Gdzie on jest? Gdzie jest pan Lenox? Gdzie jest pan Lenox? Widzę Spidermana! Odwróć się, odwróć się za tobą! Widzisz mnie, widzisz mnie, tutaj, tutaj, musimy być w sojuszu.
Jest, widzę cię, widzę, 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 widzę.
Proszę państwa, jak to wszystkim wyjdzie, jak ujdzie. To zostawiamy dla państwa.
<laughs>
<laughs> Pan Lenox, <laughs> Pan Lenox, jako z The Siekiera chciałem powiedzieć, Spider-Man.
Komentowa dla was, The Siekiera.
Ej, ty!
Tylko
Ty, mam dla ciebie... Ała! W oko mi coś wpadło.
mam dla ciebie, ała, w oko mi coś padło, dzięki.
Mam dla ciebie diamentowy... Nie dla diamentowy, co ty? Diamentowy to by był dla mnie. Dobra, to jest jakaś skrzynka. Ej, ty, zapodasz mi nić?
Nie, bo nie mam. Nie zapodam ci. Nie zapodam.
Zapodaj, by... O kurwa! What the fuck!
Zapodaj bita, ziom! Dedłeś.
No co ty?
<laughs> Nie, no co ty. <laughs> Gracz The Siekiera został zabity przez D, S, A, F, S, W, D, D, S, F.
Ech. <laughs> Czyli syfilis.
<laughs>
Dobra, dawaj, chodź tu szybko. Zgin.
Pomszczę cię.
Masz zginąć.
To nie chcę, żebym cię pomścił? A jak cię zabił?
What the fuck, jestem na księżycu.
Ej, jak on cię zabił?
Przez śnieżkę. Że ja muszę wyjść i jeszcze raz, jeszcze raz.
Ale to był Steve?
Moi drodzy widzowie. Nie wiem. Nie zauważyłem. Wziąłem tylko śnieżkę lecącą. Nie udało się połączyć z serwerem.
Fuck, dedam.
Fuck. Fuck. Lenox. Mam problem z serwerem.
Co?
Nie mogę połączyć.
Dobra, spadłem.
Ja nie mogę się połączyć.
Stać cię?
Utracono połączenie. Kicket. Tu.
Wejdź na serwer.
O, jestem, jestem, jestem na serwerze, moi drodzy, jestem na serwerze.
Wow. Dobra, a ręka szybko.
Dawaj. Skywarsy. 48, 48, 48.
Jestem.
Jesteś na 48, nie widzę cię. Jest pan Lenox na 48 ręce i znowu jesteśmy w tych samych miejscach.
Jest. Jest okularnik! <laughs> Sorry. <laughs>
Jakie okulary? Mam czarne okulary.
No ale masz okulary.
Pozdrów YouTube, bitch.
Bitches.
Pan Lenox, pozdrawiam.
<laughs>
Kurwa, no coś mi wpadło do oka. Fucking doing. A to na pewno nie wiedza. Ała!
<laughs> Ty pierwszy raz zabluźniłeś na swoim filmiku, wow.
Co?
Pierwszy raz zabluźniłeś na swoim filmiku, za to musi być łapka w górę. <laughs>
Dobra, coś tam wziąłem. Coś tam wziąłem, coś tam wziąłem!
Do ręki.
Ale mnie boli oko. O Jezu. Ała no! Jaki kurwa kutas!
<laughs>
Zabił mnie!
Dead.
Shut up.
Też dedłem. <laughs> Dobra, która ręka?
Dobra, dawaj jeszcze raz. Ostatnia już? To będzie ostatnia nasza ręka.
Tak.
Ostatnia nasza ręka. Słyszeliście, Lenox, on was nie lubi. On chce ostatnią rękę.
Dobra, dawaj.
50? 52.
Jestem.
Ja też jestem. Pan Lenox, pan Lenox jest, pan Lenox, szukajcie pana Lenoxa, szukajcie pana Lenoxa, jak ktoś znajdzie pana Lenox.
Szukajcie Spidermana.
<laughs> Jak ktoś
Nie widzę cię.
znajdzie pana Lenoxa, to dajcie mi łapkę w górę.
<laughs> Jak ktoś znajdzie pana Lenoxa, dajcie mi łapkę w górę.
<laughs>
What?
Ej, on już spadł, też chcę. Gdzie jesteś?
Widzisz tego gościa, to spadł?
No.
Tylko a nie, to nie on, to nie on.
Ała. Mam oceloty. Będę się bronił ocelotami. Gdzie jest tutaj skrzynia? Nie mam tutaj żadnej.
Ja mam krowę! Kopiemy krowę!
Grubo. Ej, gdzie jest?
Jest.
Tylko jedna skrzynka jest tutaj?
Mam miecz, mam miecz, mam miecz, mam miecz.
A tylko jedna jest skrzynka tutaj?
Chyba tak, bo ja tutaj znalazłem tylko jedną skrzynię. A tutaj trzeba wyjść chyba jak najlepiej. O kurwa.
Nie, są dwie. Dobra, robię sobie mieczyk.
Ja się nie odzywam.
Czemu?
Zginąłem.
Dedłeś.
No. <laughs> Kurwa.
A mówię, że ze mną nie będziesz nagrywał, bo ja lamię, dzięki.
Nic takiego nie mówiłem.
<laughs> Jak to nie? O.
Co, kończymy?
No poczekaj, ja chcę jeszcze. Wiesz, jak ja wygram, to daję ci łapkę w górę.
Nigdy w życiu.
Tak. I to jakoś tak, wiesz, przyspieszysz albo, wiesz, przytniesz i tak będzie. Pan Lenox wygrał, <clears throat> Pan Lenox nie wygrał. <laughs>
Nie, nic nie będę przycinał, to tak będzie jak teraz. Gdzie jesteś?
Dobra, która ręka?
No to...
Daj ostatnią już.
Także się pożegnać sobie. Która ręka?
To ostatnia czy...
48.
Nie mogę.
48. No jak nie, ja mogę tylko.
Mogę.
To ja będę grał sam, okej.
Niestety.
Dobra, jestem na 48, ale się cofnąłem specjalnie dla ciebie. Lenoxie. Kurwa, nie to wziąłem.
Która ręka? Szybko, panie.
Paczaję. 47. Nie mogę.
Nie mogę.
37, nie mogę. 40, 47, nie mogę. 37, nie mogę. Jest, 37, 37.
Jestem.
Dobra, jesteś. Gdzie jest Spider-Man? Gdzie jest Spider-Man? Spider, Spider, Spider. Jest!
Jesteś, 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 nice!
Mam nadzieję, że wskoczysz w ogień.
<laughs>
<laughs> On się śmiał, jakby cię lagło i byś w ogień wszedł. Widzę cię. 2, 3, 2, 1.
Siekiera, patrz.
Lecimy, lecimy, lecimy. Co tu jest, co tu jest? Okej, co tu, co tu? O, kolejna skrzynia.
Co masz?
Na razie mam tylko bloki.
Haha, mam żelazny.
Co masz?
Żelazny.
Żelaznego masz.
Tak.
Ulala. Współczuję. Musi być zimny.
Nie, jest ciepły, wariacie.
Kurwa, ja mam tylko bloki. Chodź tu do mnie, bo się boję.
Mam dla ciebie buty.
Super.
Chcesz z buta?
Gdzie ty jesteś? Osłaniaj mnie.
Idę do ciebie. Osłaniaj.
No ja idę do ciebie, ty mnie osłaniaj.
Rozlewam wodę jak coś.
What?
<laughs> Teraz mogę. <laughs> Cześć. <laughs>
Czekaj, idę w zwolnionym tempie do siebie.
We are the champion. Wow!
Wow! Bigo, bigo! Dobra, spadł. Ty też.
Ja też spadłem.
Ale czemu ty go zabiłeś?
Ja?
What the fuck? Tak, ty.
Ani z monet nie dostałem.
Boję się. No tak, nic monet, ale wiesz, gdzie ja to mam? Ja ci powiem jedno. Wiesz, co ja ci powiem?
This is Sparta.
Nie mam nic. Łóżku! Dobra, przegrałem. Co, żegnamy się sobie.
No.
Dobra, to ja się pierwszy witałem, ty się pierwszy żegnasz.
No, tak więc to by było na tyle. Pamiętajcie, zostawcie łapkę w górę, komentarz, subskrybujcie mój kanał. <laughs> Mój kanał! <laughs> Subskrybujcie nasze kanały. Tak więc to by było na tyle. Trzymajcie się, no i cześć. Na razie. Dzisiaj był za mną The Siekiera.
Z tobą, chyba ty ze mną.
<laughs> Dobra, dzisiaj z Siekierą byłem ja, PanLenox.
<laughs> Dobra, no na razie, cześć.
Cześć.
Jezu!